Kochane dzieci, mówcie nie temu wszystkiemu, co jest sprzeczne z Ewangelią. Przyjmijcie nauki mego Syna Jezusa i wytrwajcie w wierności wobec prawdziwej doktryny Jego Kościoła. Żyjecie w czasie wielkiego duchowego zamętu, ale proszę was, żebyście utrzymali płonący płomień waszej wiary, gdyż będziecie jeszcze mieć długie lata ciężkich prób. Działanie demona spowoduje wielkie szkody w życiu wielu kapłanów. Cierpię z powodu tego, co na was nadchodzi. Zginajcie kolana na modlitwie. Jedynie dzięki sile modlitwy możecie pojąć Boże zamysły wobec waszego życia. Znam każdy z was po imieniu i będę się za was modlić do mojego Jezusa. Nie zniechęcajcie się. To w Panu jest wasza siła. Jeśli przydarzy się wam upaść, wołajcie do Jezusa. On jest waszym wielkim przyjacielem i nigdy was nie opuści. Żałujcie za grzechy i szukajcie miłosierdzia mojego Jezusa poprzez sakrament spowiedzi. Nie pozwólcie, by mroki grzechu spowodowały duchową ślepotę w waszym życiu. Należycie do Pana i tylko za Nim macie podążać i tylko Jemu macie służyć. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.